95% Polaków uważa się za katolików. 87% przyznaje, że religia jest bardzo ważna w ich życiu. Prawie na każdym kroku z dumą podkreślamy, że jesteśmy narodem bardzo wierzącym. A jak z tą religijnością jest w Chicago? Czy rzeczywiście jest autentyczna? Czy traktujemy bliźniego jak siebie samego? Tylko spójrzmy na te tłumy. To Bazylika Świętego Jacka latem ubiegłego roku. Na uroczystość koronacji Matki Boskiej Częstochowskiej przybyło kilkaset osób. Niektórzy przyjechali z najdalszych zakątków Chicago, by wziąć udział w tej mszy. Złote korony zostały ufundowane przez Polonię jako wotum wdzięczności za opiekę Czarnej Madonny nad polskimi rodzinami.
Po prostu jej dziękuję, bo dużo skorzystałam w moim życiu. Mój mąż jest po przeszczepie nerki i sobie uprosił tą Matki Boskiej. Także my cały czas dziękujemy Matce Bożej.
Bardzo lubię ten kościół. Ja jestem z Saudu, przyjechałam z Saudu z moją wnuczką, bo chciałam jej pokazać kościół Świętego Jacka, ponieważ uważam, że jest to najpiękniejszy kościół ufundowany przez Polaków, odnowiony tak ślicznie i po prostu darzę go specjalnym sentymentem. <laughs>
Ale nie tylko podczas takich uroczystości Bazylika Świętego Jacka pęka w szwach. Pani Marta Chorabik prowadzi zakład fryzjerski w tej najstarszej polskiej dzielnicy Chicago od 10 lat. Doskonale orientuje się w panujących tu trendach, obyczajach i upodobaniach Polaków. O religijności też może sporo powiedzieć.
Niedziela to jest dla nich rewia mody. Wszyscy się elegancko ubierają i do kościoła, prawda?
Ale nie tylko do tego zabytkowego kościoła na Jackowie Polacy odświętnie ubrani idą na msze święte.
Wystarczy przyjść do jezuitów w niedzielę, zresztą nawet każdego dnia jest msza i jest dosyć dużo ludzi, a w niedzielę jest kościół cały nabity. Pójść trzeba do Konstancji zobaczyć, znaczy do świętej Konstancji, tam jest też tłumy ludzi.
Teraz pozostaje zadać nam pytanie, czy tłumne uczestnictwo we mszach świętych w każdą niedzielę świadczy o naszej religijności.
Do kościółka chodzimy, dzieci uczymy, żeby też chodzili.
Niektórzy tak na pozór chodzą tylko do kościoła, tak po prostu. Od święta dużo ludzi chodzi. Na Wielkanoc na pewno są przepełnione kościoła.
Próbujemy cały czas pracować razem i to jest w tych ciężkich chwilach, mi się wydaje, że widać, to jest to widoczne. Jest to widoczne, kiedy ludzie po prostu próbują, mimo wszystko, że jest taka sytuacja, a nie inna ekonomiczna, próbujemy razem być, uciekać się gdzieś, tak jak ja idę w to miejsce, tutaj szukać spokoju, pomalutku, one day at a time.
Czy nasza religijność jest autentyczna? Będąc za granicą przybiera ona trochę inny charakter, tak twierdzą autorytety kościelne. W Polsce mamy bardziej sprzyjające warunki, by rozwijać naszą duchowość.
Było na przykład w małych wioskach zwyczajem, że jeśli ktoś nie był w kościele, no to przychodzili sąsiedzi i pytali, co się stało. Myślę, że tutaj mamy więcej swobody, więcej jakoś każdy indywidualnie prowadzi swoje życie, czy bardziej indywidualnie.
I to sprawia, że jest bardziej anonimowy. Nie ma tych więzi takich mocnych jak w Polsce. Nie ma też jakiejś łączności takiej, jaką mamy właśnie w tych małych środowiskach, nawet wiejskich czy miejskich.
W Polsce do księdza, który wciąż jest wielkim autorytetem, idziemy czasami z najdrobniejszą sprawą.
Tutaj w Stanach czy w Chicago są też inne autorytety i dlatego ludziom czasem trudno odnaleźć. Oni przychodzą do kościoła, ale powiedzmy tylko w takich sytuacjach, kiedy już sobie sami nie radzą. Nie ma takiego kontaktu, jak to było w Polsce, że przychodziło się, można powiedzieć, też tylko porozmawiać. Tutaj rytm życia sprawia, że przychodzi się do księdza wtedy, kiedy już rzeczywiście wszelkie inne pomocy zawiodły i wtedy człowiek przychodzi, ale to czasem właśnie bywa, że przychodzi, kiedy się już niewiele da zrobić.
Czyżby sprawdzało się stare polskie porzekadło, jak trwoga to do Boga?
Na religijności budowanej na lęku daleko się nie zajedzie. Nie?
Nie zajedziemy też daleko na religijności nieopartej na największym przykazaniu miłości. I tu musimy mocno uderzyć się w piersi, zapytać naszych sumień, jak traktujemy jeden drugiego.
Zazdrość no na pewno jest i będzie, dlatego że teraz jest coraz ciężej, pieniążków jest coraz mniej, ludzie nie mają pracy. Chciałby każdy dobrze żyć, mało pracować, a mieć wszystko, prawda?
Polacy w kościele jeszcze zachowują się w miarę, można powiedzieć, religijnie, ale wystarczy, że wyjdą już na parking kościelny, że wyjdą już powiedzmy przed kościół, gdzie zaparkowali samochód i już zaczynają się kłótnie, sprzeczki, może jeszcze jakieś niecierpliwości, czasem się komuś wyrwie jakieś nieciekawe słowo. I to można powiedzieć, ludzie byli przed chwilą na mszy świętej, chwilę później już traktują siebie jak, można powiedzieć, kogoś zupełnie wręcz obcego, czy nawet jako wroga.
Nie ma tego, wie pani, żeby jeden drugiemu pomógł w takiej chwili, gdzieś powiedział czy coś do... Ty słuchaj, ja tam mam pracę dla ciebie. Przypuśćmy, tak ja mówię. Czy tam tego nie ma? W polskim społeczeństwie tego nie ma, tej jedności.
Tę jedność, której tak nam brakuje, można odczuć na corocznych spotkaniach młodzieży w Justice. Na wzgórzu klasztoru sióstr Dominikanek młodzi ludzie wspólnie śpiewają, modlą się i rozmawiają o wartościach chrześcijańskich. Czy ta religijność jest prawdziwa?
Polacy powinni być więcej życzliwi dla ludzi i właśnie to spotkanie pomaga nam, daje nam przykłady.
Wszyscy powinniśmy się jakoś zjednoczyć w miłości, tym bardziej w dzisiejszych czasach, bo wiemy, jak jest trudno nam wszystkim tutaj.
Jak się jakąś osobę kocha, to się nigdy nie powinno przestawać. Zawsze się powinno być z nią.
W naszej młodzieży pokładajmy więc nadzieję, że kiedyś naród polski w Chicago będzie mówił jednym głosem, że Polak stanie za Polakiem jak brat za bratem, że miłować będziemy bliźniego jak siebie samego.